Witam. Chciałem przedstawić łuk płaski wykonany z jesionu. Łuk ma naciąg 11,5 kg. Wykonany jest w ten sposób, czyli pracuje na całej powierzchni ramienia. Tutaj na rękojeści są zdobienia. Rękojeść wykonana jest ze skóry bydlęcej oraz tutaj ze sznurka woskowanego. Płytka rogowa oczywiście na przyłożenie strzały. Cięciwa tego typu, dosyć cieniutka przy tym naciągu musi być. Najciekawsze tutaj są końcówki. Można powiedzieć, że są niecały centymetr mają, mniejsze niż palec. Do porównania pokażę. Teraz może reprezentuję mniej więcej, jak on pracuje, ten łuczek. No i zobaczymy, jak strzela.